Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie, moi drodzy, polską wersję z kolekcji w Road to UEFA Nations League Finals 2022. Zestaw startowy. Porównamy sobie, czy jest to identyczne wydanie jak z angielskim. Zobaczymy, czy są te same karty, czy może jest jakaś różnica. Dodatkowo udało mi się w Empiku, bo to był zakup w Empiku, kupić niemieckie Bravo i tutaj jest saszetka promocyjna. Zobaczymy, czy w środku będzie karta limitowana, bo w Niemczech zawsze tak było. No i mam tutaj luźną saszetkę, więc to sobie dzisiaj na odcinku otworzymy. Zaczniemy może od Brava Sport. Odkleimy saszetkę. Albo w sumie otworzymy sobie tak, bo widzę, że ciężko ją otworzyć. I zobaczymy, jak to w środku wygląda. Czyli jest bazówka Luke Shaw, Anglia, International Star Ben Davies z Walii, następnie Andre Silva, Portugalia i dwie specjalne, Kasper Schmeichel z Danii i Depay, Holandia. No czyli powiem Wam, że to jest akurat dobrze. Dwie specjalne w sumie na 5 kart, bo jak zapewne widzieliście, w angielskich saszetkach jest 10 kart, 8 tych bazówek białych i dwie, czasami 3 świecące. Ok, to mamy tym, a teraz patrzymy do środka. Jest Mane, czyli nowy zakup Bayernu. Auf neue Mission, czyli nowe misje dla wielu zawodników. Mazraoui w Bayernie, Haaland Manchester City, Haller Borussia, Mario Götze Eintracht, Darwin Núñez Liverpool, Karim Adeyemi Borussia, więc naprawdę dużo, dużo tutaj zmian. Jeżeli chodzi o zespoły z innych państw, to tutaj do Milanu przeszedł na pewno Origi. Dybala ma do Interu, ale raczej wątpię. Lukaku już na pewno jest. Christensen w Barcelonie. Renato Sanches jeszcze nie jest. W Paris Saint-Germain może przyjdzie do Milanu, zobaczymy. I jest właśnie wzmianka o Sadio Mane. Tutaj Borussia, Tom Rote.
Schalke i Werder wracają do Ekstraklasy, wróciły już. Top Star auf Titeljagd, czyli tutaj mamy właśnie karty z tej obecnej kolekcji. Trykoty Karim Benzema, plakaty Leon Goretzka, Mbappé, Erling Haaland, różne quizy do wygrania, różne rzeczy, gry komputerowe. Tutaj mamy koszykówkę, sportowcy, którzy najwięcej zarabiają. No i co w kolejnym wydaniu będzie? To mamy tutaj, czyli będzie znowu chyba saszetka z kartami Nations League. Ok, teraz lecimy z saszetką. O, i coś tutaj jest, moi drodzy. Tak jest. Super, będzie karta Chrom. Mitrowicz, Metz, Pukki, Kolasinac, Zakaria, Forsberg i mamy pięknie trzecią nową Jorginho. Jorginho z Włoch. Idealnie. Do tego Rodri, Świeciak i Erling Haaland. A teraz otworzymy sobie zestaw startowy polski i porównamy z tym angielskim. Zobaczymy, czy będą identyczne limitki. Wow! Mamy, moi kochani, ekskluzywną Homegrown Hero Wojciech Szczęsny. Czyli tego nie ma nigdzie indziej, tylko w Polsce. No i dodatkowo, patrzcie, dwa razy Erling Haaland mi tutaj wpadł. A raczej miała być druga inna. Więc, moi drodzy, Myślę, że to nawet dobrze, że wpadł dwa razy Haaland, bo ten akurat zawodnik jest na topie w tym momencie. Ok, czyli tak to wygląda, jeżeli chodzi o limity. Dwie saszetki. No i teraz patrzymy do checklisty. 101. Popatrzymy na angielską, bo mam ją tutaj obok. I będziemy wiedzieć, czy jest to identyczne. Tutaj raczej tak. Czyli ta pierwsza strona byłaby identyczna. A teraz tą odwrotną stronę trzeba zobaczyć. Limitki zabierzemy, żeby je nie uszkodzić. I będziemy tutaj zaglądać i sprawdzać, czy jest to samo. No jak na razie widzę, że tutaj się raczej nic nie zmieniło. Patrzę też po nazwiskach i chyba będzie to identyczna kolekcja, tak jak w Anglii. To, co u nas, to będzie również, to jest też w Anglii. A więc zostały nam do otworzenia, moi drodzy, te dwie saszetki. I pięknie jest, mamy znowu chroma w środku. Wow. Perisic, Mariki, Barsegian, Hysaj, Akanji, Olsen i Kai Havertz, czwarta. I jeszcze jest ta title card, która mi brakowała, srebrna, no co za saszetka. Mega, mega udało się trafić super karty dzisiaj. No i jeszcze ta druga saszetka. A tutaj mamy Malena, Barreiro, Marusic, Zinchenko, Davis, Oyarzabal, Walker, Souček, Krystal. O, Hazard mi brakował do albumu, więc włożymy to sobie zaraz. Szoboszlai. Więc mega udało się trafić dzisiaj. Braki dodatkowo. Ok, otwieramy ten albumik i tu jest 36 Hazard był. Czyli tutaj na dole.
A title card była po czym? Włożona po chromach. Czyli Gilmour był jako ostatni. Gilmour był ostatni. Ja sobie tam włożyłem limitki. Wszystko to oczywiście będę później, moi drodzy, zmieniał, dawał do top loaderów. Więc na razie sobie ją po prostu tutaj włożę na sam koniec, a później ją umieszczę tam, gdzie powinna być, bo muszę też oczywiście włożyć te chromy, więc też je tylko na razie włożymy. Jeden i drugi. Więc na ten moment 4 chromy. Limitki sobie też włożę do albumu, żeby się nie uszkodziły. No i trzeba będzie zrobić porządek, tak jak to powinno wyglądać w albumie. A więc najważniejsza informacja to wersja polska jest identyczna jak angielska. Jeżeli ktoś z Was zauważył gdzieś jakieś różnice, to dajcie znać. Ja tutaj oczywiście nie widzę. Na spokojnie też jeszcze to przeglądnę, ale z tego co patrzyłem, to raczej jest identyczna kolekcja. No i te karty homegrown to jest też ciekawostka, bo z tego co widziałem, na przykład we Włoszech wyszedł Chiellini. Więc jeżeli w Polsce będzie Szczęsny, no to warto się wymienić za tego zawodnika, bo to w każdym państwie zapewne będzie jakiś zawodnik, gdzie nie będzie go nigdzie indziej. Ok, moi drodzy, czekam na Wasze opinie i komentarze odnośnie dzisiejszego odcinka i kart, które mi wpadły. Ja Wam dziękuję za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!